Szanowni Państwo, kończy się rok zaskakującego zwrotu. Rok, w którym Polacy głośno i zdecydowanie opowiedzieli się za zmianą. Za tym, by nasze państwo było lepiej i sprawniej rządzone. Za marzeniami o lepszej, bardziej dumnej i sprawiedliwej Polsce. Te nadzieje nie zostały jednak spełnione. Proponowane przez rząd pomysły gospodarcze grożą chaosem i cofnięciem rozwoju. Za złe pomysły i nieudolność zapłacimy wszyscy. Niepokoi nas demontaż państwa prawa, ustawy pisane nocą i na kolanie oraz całkowite przekreślenie dokonań poprzedników, nawet jeśli miały sens, a także nieustanne dzielenie i obrażanie Polaków. Patrzymy na to z niepokojem i troską. W ostatnich tygodniach obywatelskie protesty zgromadziły tysiące osób. Polacy wyszli na ulicę nie dlatego, że nie chcą zmian. Chcą ich, ale to, co się dzieje, to są złe zmiany. Zwracam się do Państwa jako lider sejmowej opozycji. Dla wielu osób Nowoczesna stała się symbolem nadziei. Jestem wdzięczny za wszystkie głosy poparcia dla działań, które podejmujemy. Prób apelowania o rozsądek, współpracę i namysł. Musimy wierzyć, że rozsądna zmiana jest możliwa. Proszę, abyśmy nigdy nie tracili nadziei na lepszą Polskę. Do sejmowej większości apeluję w nowym roku o odpowiedzialność. Nikt nie kwestionuje waszego prawa do rządzenia. To obowiązek każdej zwycięskiej formacji. Ale Polska nie jest własnością jednego ugrupowania. Każda władza ma swoje granice. Są nimi prawo, sprawiedliwość i zwykła przyzwoitość. Wolne państwo, jego instytucje i obywatele wymagają elementarnego szacunku. Nic nie usprawiedliwia nastawiania brata przeciwko bratu. Proszę was, abyście te zasady szanowali. Szanowni Państwo, życzę wszystkim zadowolenia z tego, co przyniesie nam nowy rok. Niech będzie pełen życzliwości i szczęścia. Dobrego roku.